W dzisiejszym wydaniu koniec N G T V Extra, startuje N G dwa. Podsumowanie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Szczere Szczęście, drugi sezon już w poniedziałek. Kontra już od jedenastego stycznia w N G T V. Prawdopodobny koniec Wylosuj. Jest sobota, czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Minęła godzina osiemnasta, zaczynamy N G dwadzieścia cztery. Witam w czterdziestym pierwszym wydaniu N G dwadzieścia cztery, czyli informacji z YouTube. Jestem Stymista kropka p l i zapraszam do oglądania. dziesiątego stycznia owego roku wystartuje nowa siostrzana stacja N G T V, N G dwa. Zastąpi ona dotychczasową stację N G T V Extra. W ramówce będą na razie cztery programy. Przejażdżka po YouTube, przeniesiony z kanału głównego, będzie się pojawiał w piątek o dziewiętnastej, w Gamebox w sobotę o dwudziestej pierwszej, a dwa pozostałe programy są jeszcze nieznane. Filmy na kanale, na kanale N G dwa będą wrzucane od piątku do niedzieli, ponieważ właściciel nie chce, żeby ta stacja stanowiła jakiekolwiek obciążenie dla właściciela. Link do kanału znajdziecie w opisie. dwudziesty, dwa tysiące dziewiętnasty rok był udanym rokiem dla N G T V. dwudziestego szóstego sierpnia kanał na YouTube został utworzony, a dwudziestego ósmego sierpnia przesłano pierwsze wydanie popularnego serwisu informacyjnego N G dwadzieścia cztery. W dniu startu kolejny odcinek serwis został przesłany oraz także przesłano start kanału i pierwszy blok reklamowy, w którym zbytnio cie-, niczego ciekawego nie było, tylko była reklama zachęca-, zachęcająca do wysła-, do wysłania swojej reklamy na adres e-mailowy. Do czego teraz właściciel jeszcze bardziej zachęca, ponieważ N G T V są zawsze powtarzane stare reklamy widzów. Potem przesłano pierwsze losowanie w Losuj, a następnie pierwszy odcinek programu poradniki kropka p l i przygód robaków, a potem wraz z Ciachowskim Odron zrobił parodię sklepów Ciacho Market, która na N G T V utrzyma się dwa odcinki z powodu wen-, braku weny Odrona na dalsze tego typu oferty. Potem przesłano dwa odcinki serialu W szkolnej ławce. Pierwszy odcinek to bardzo dobrze się przyjął, drugi też miał sporo wyświetleń, ale z powodu braku weny na dalsze odcinki zakończenia serialu Wyjąt, Odron postanowił przerwać produkcję serialu. Ruszałem także pierwsza transmisja na żywo N G T V, niestety z paroma błędami, ponieważ to był dopiero początek transmitowania swojej produkcji na żywo na kanale. czternastego października ubiegłego roku powstał nowy program na antenie, Zagrajmy Wy. Jest to zastępca znanych przygód robaków, które według widzów były nudne i niepotrzebne. Potem Zagrajmy Wy emitowano codziennie, a przygody robaków co dwa dni. pięćdziesiąty odcinek miał być specjalny odcinek z widzami, lecz na live był tylko Odron i to się nie powiodło.
W Dzień Niepodległości ubiegłego roku premiera miał pierwszy odcinek Szczerego Szczęścia i oficjalnie skończono serię Przygody Robaków, a jeszcze wcześniej drugiego listopada premiera Ery Cywilizacji i dzień później premiera Test Street View. Także w listopadzie zmieniono oprawę, scenografię i wygląd N G dwadzieścia cztery. dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zakończono pierwszy sezon Szczerego Szczęścia na okres, na okres bożonarodzeniowy. W Sylwester odbyło się wydarzenie Sylwestrowe Szaleństwo N G T V. Transmisja odbyła się właśnie na tym kanale. Widzowie podczas Q and A zadawali różnorakie pytania, a Odron na nie odpowiadał. I tak się zakończył rok dwa tysiące dziewiętnasty. Dziękuję widzom za subskrypcję, wyświetlenia pod filmami, a także współpracę i pomoc przy rozprawach. Pierwszy odcinek drugiego sezonu serialu Szczere Szczęście pojawi się w poniedziałek, drugiego, szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Pojawią się między innymi nowi bohaterowie, a także odpowiedź o zdarzeniach z Wigilii i Sylwestra. Zapraszamy do oglądania po-, już w poniedziałek. Teleturniej Kontra, który już był wcześniej planowany na N G T V, pojawi się jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Aby zagrać w tym teleturnieju, należy posiadać Discorda. Zasady jak, zasady jak zawsze będą wam podawane nam na privie, na privie na Discordzie. Losowanie gier liczbowych Wylosuj wkrótce może zniknąć z N G T V. Powodem był znowu brak weny na nagrody w Milion N G, a także brak czasu na robienie programu. Przy ostatnim losowaniu nawet nie dawano większości nagród użytkownikom, za co Odron przeprasza. Następne losowanie mo-, może pojawić się na N G dwa. To było na tyle. Wysyłajcie newsy w komentarzach. Do zobaczenia.